Spytacie mnie, jak idzie mi czystka. Ano, bardzo dobrze. Pewnie też spytacie o tą nową półkę, ale o tym zaraz. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku czystki, czyli serii, gdzie czyszczę się z nadmiaru miksów, które mi się przez te właściwie już lata uzbierały. No właśnie, bo dzisiaj rozmawiamy o miksie chociażby sprzed trzech lat. Właśnie, kurczę, wiecie, że lada sekunda przystań klocków będzie miała równe trzy lata? Dokładnie firmę założyłem w urzędzie siódmego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Dajecie wiarę? Trzy lata już, więc niebawem będzie miała moja firma i właśnie z okazji otwarcia firmy i tego, że miałem dofinansowanie, kupiłem sobie dość dużego miksa, którego zrobiłem osiemdziesiąt procent. Ech, dużo by tu gadać, to już kiedyś o tym mówiłem. Miałem taką przypadłość, że robiłem osiemdziesiąt procent miksa, po czym miksa odkładałem, brałem następnego i tak dalej. I dlatego właśnie między innymi muszę teraz robić czystki, bo z tych dwudziestu procent, które mi zostawały, zostało z kilku miksów i trzeba było to w końcu zrobić. Ale ja czuję, że non stop ta półka nie daje wam spokoju, <laughs> więc chodźmy do niej. Moi drodzy, czystka to nie tylko oczywiście czyszczenie się z miksów, ale i ogólnie wprowadzenie jakiegoś większego porządku i harmonii na firmie. No i tak kurczę stwierdziłem, bo wiecie, szukam też miejsca, gdzie mogę trochę czasu oszczędzić. I stwierdziłem, że wszystkie kartony, koperty, wszystko, wszystko mam tam na zapleczu. I każdorazowo, jak na komputerku coś zrobię, muszę iść tam po koperty i tak dalej. Stwierdziłem, że no co, trzeba mieć coś blisko. Jednocześnie, no mówię, kurczę, tak pomierzyłem coś i tak mówię, średnio mi coś tu pasuje. Słuchajcie, poszedłem do sklepu, kupiłem sobie płytę O S B i sam sobie po prostu taką półkę skręciłem. No to jak widzicie, no niektórych rzeczy nie przemyślałem, bo na przykład dopasowywałem, widzicie, pod ten karton tu szerokość, a tutaj już jest trochę luzu. Oczywiście to nie przeszkadza. Tu również perfekcyjnie pod ten karton, tu miało być na koperty i taką półeczkę sobie zrobiłem. Tam plastiki na przykład z amitowych książeczek, które też wykorzystuję, by zabezpieczać co drobniejsze i bardziej takie, wiecie, delikatne klocki. Tutaj jeszcze koperty, które też wykorzystuję ponownie i folię. Tutaj nawet foliki z gazetek, które będę wykorzystywał ponownie. Zresztą tutaj niebawem powstanie taki słupek też właśnie z tych klasycznych półeczek szufladkami na folię, co mi znów pomo- pomoże usprawnić pracę. I teraz widzicie, cyk, komputerek, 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 cyk, chytam, cyk, pakuję. Znacznie usprawnienie. Półkę składałem, no nie wiem, no może faktycznie z dwie trzy godziny mi to zajęło. Najwięcej było tu wyżynarką, mierzenia i dokładnego ten, bo samo skręcanie to już były sekundy, ale nie powiem, półka mega usprawni mi pracę i teraz naprawdę będzie to szło znacznie szybciej, a przy okazji fajnie jest tutaj zrobione miejsce na zapleczu, które się zwolniło na inne rzeczy, więc plusik, dajcie plusik za półkę, docencie moje trzy godziny. Co też bardzo ważne i historyczne, to właściwie pierwszy raz będę kończył aż dwa W sensie to były cztery. <laughs> Dwa miksy naraz. I jeden z nich to jest jeden z tych nowszych miksów, miks, który miał rozbić bank, miks, który finalnie miksem nie był, bo były tam zbyt duże braki, ale wyciągałem z niego elementy. I dziś jest właśnie dzień, kiedy po raz ostatni będę z tymi dwoma miksami miał do czynienia, ale po kolei. Może najpierw zaproszę Was do tego starego miksa, bo mogłoby się wydawać, że tam są szczępy, a naprawdę znalazło się tam całkiem sporo rzeczy, a jeszcze bardziej sporo się znajdzie. No słuchajcie, może zacznijmy sobie od tego, jakie tutaj zestawiki się znalazły. Przede wszystkim spójrzcie na to. Nie, oczy-, znaczy nie, oczywiście chodzi mi też niestety o katastrofalny stan naklejek. Osoba, która to zakupi, zapewne naklejki będzie musiała zedrzeć, bo one do niczego się nie nadają. Nawet te, które tutaj jakoś się zachowały, nie są pomięte czy coś, a to, to już o tym nie wspominam, to po prostu straciły kolor i wygląda to po prostu, sami widzicie, fatalnie. Tutaj macie, jaki to jest model, jakbyście chcieli sobie wygooglować, ale znalazł się tutaj i taki. Poza tym jeden bardzo, oj bardzo stary wóz, jeszcze z tymi metalami, jeszcze z tym wszystkim i z takim tu ciekawym elementem. Co ciekawe, ten element generalnie składał się z ośmiu elementów i ten zestaw sprzedam tam, nie wiem, za około czterdzieści pięć pięćdziesiąt złotych, a sam ten element, gdyby miał wszystkie brakujące, byłby warty trzy czwarte, jak nie osiemdziesiąt procent tego, więc niestety będzie minimalnie wybrakowany. Słuchajcie, nawet jeden taki się znalazł. Tutaj oczywiście maskę musiałem dobrać z miksa strychowego, ale mimo wszystko jest. Tutaj bardzo ciekawy zestaw, który jest kompletny i być może w momencie, kiedy, nie wiem, kiedy oglądacie ten film, nie, może być, że jutro go nawet wystawię na sklep, bo jest kompletny. Bardzo mały zestaw, widzicie tutaj klocek jeszcze z shellem, czyli mały zestaw shellowy. Jeden z, tutaj będzie to z Hero Factory, czy jeszcze chyba Bionicle to będzie, by wam pokazać, może coś wam to, zresztą pewnie wam screeny tu pokazuję, więc wiecie, o, taki typas. Tutaj ciekawy trójkołowiec, brakuje jeszcze figurki, ale z jednego miksu myślę, że go dobiorę i brakuje tutaj jednego koła, by był pełny trójkołowiec. Poza tym ten zestaw jest kompletny. Tak, tak wyglądały trójkołowce na początku istnienia Lego. Dacie wiarę? Dalej, tu jest bardzo ciekawy zestawik z jednym strażakiem. To akurat nowszy, bo to jak wiecie, to było wszystko w tym miksie. E, mamy chociażby, no akurat bez naklejki. Dobra, pewnie mam screeny, teraz pokazuję. E, tutaj jeszcze taki zestaw Highway. E, też spoko. Chyba jednego elementu brakuje. Może jeszcze mi się uda go dzisiaj znaleźć, uzbierać albo wziąć z innego miksa i jutro na sklepie wyląduje. Jest też trochę tych rycerzyków. Jak widzicie, w środku czekają trzy, mają naprawdę znikome braki. To się generalnie tak se sprzedaje, no ale spróbujemy. Tu jest kompletny i on na pewno jutro na sklep poleci, więc jeżeli macie chrapkę, no to zapraszam. Tam jest samolot z kreatora, gdzie jeszcze brakuje też kilku elementów. Tutaj też, widzicie, już zacząłem go składać. No niestety koła brakuje i też kilku, więc to jeszcze poczeka. Um, tutaj ten statek, no kurczę, jak tak patrzę, widzicie, mam połamane elementy, więc chyba go sobie no, daruję po prostu i chyba go faktycznie wystawiać nie będę, bo tutaj też mam, ale a nie, w sumie tu mam chyba. Dobra, może z tych dwóch dałbym radę. Tu jeszcze pomyślę, wiecie, no jeszcze z dwie trzy godziny nad tym miksem popracuję. Tu ciekawy też zestaw, w ogóle wózek widłowy.
By wam pokazać ciekawy element, zaraz go wygrzebię, albo nie pokażę, bo nie widzę go teraz. Gdzieś tam był taki... Jest, no widzę gościa, chodź tu gościu. O, widzicie jaki element? To jest oczywiście jeden element. Od wózków widłowych, no gimby nie znają. Dalej, tu autko, jeszcze też minimalnie policyjne autko do kompletacji. Tu w tym pojemniczku czai się ten kreator, też chyba w miarę kompletny był. Tu jeden czy dwóch elementów łatwo dobranych z innego. O czym wcześniej też zapomniałem w poprzednim odcinku, spójrzcie, jest tutaj też boisko do koszykówki, jest też piłka. No niestety, ale fakt faktem jest to, że nie ma tu figurek. Ale wiecie, jeżeli ktoś ma swoje miasto i chciałby sobie w mieście na przykład zrobić boisko po prostu gdzieś na środku miasta, super okazja. I tu jeszcze jeden został mi do dokompletowania, właściwie mocnego, jak widzicie, to jest pięć elementów na krzyż, ale będzie. Jak więc widzicie, miks wydawał się już taki se, a tu spokojnie kilka stóp wyciągnę. W tym raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście minimum zestawów. Jeszcze z dwa, trzy wyciągnę, w sensie tam co jest. I tu się waham, bo tu niestety są dość duże braki, a w tym zestawie, bo go nie pokazywałem właśnie z, yy, o, z Mace'em Windu, bo ten klon pójdzie do innego na pewno zestawu. Pytanie, czy mi się go opłaca składać, bo tu będzie trzydzieści procent braków. I jeszcze to przemyślę i zobaczę, jakie są braki. No jeszcze się z nim tutaj trochę być może pobawię. Natomiast to byłoby kosztowało kilka stówek, więc byłoby warto. Natomiast sam Mace Windu już przecież jest mocno, mocno cenny, mocno, mocno, mocno dobrze wyceniany, więc zobaczę, co tutaj zrobię. Co zostało z tego miksa? No właśnie, bo to nie wszystko. Mam bowiem tutaj jeszcze pojemniczek z innymi cennymi klockami, które już wziąłem. Między innymi dwie pelerynki, takie jedna poszarpana, druga zwykła i troszkę innych klocków się tu walających. Klocki z dziurą, co za zwyrol to przewiercił? Ano żaden, moi drodzy, to jest oficjalny klocek, ale o tym opowiem kiedy indziej, może na jakimś shorcie. Poza tym dość dużo klocków się tu wala cennych, także spokojnie tutaj też trochę hajsu jeszcze w tym będzie. Jak najbardziej też figurki się jakieś trafiły z zestawów, które finalnie nie robiłem, yy, duże miecze, no troszkę też tutaj golda będzie, ale to też nie wszystko, ponieważ tutaj mam jeszcze resztę tego, yy, tylko że to, to już faktycznie takie większe, powiedzmy, no nie chcę mówić, że okłapy, ale na przykład skałki, co sobie pewnie zostawię, takie fajne, a od razu je sobie zostawię. No właśnie, moi drodzy, ze mną jest coraz gorzej, bo powołałem sobie tutaj taki pojemniczek i coraz więcej sobie <laughs> elementów zostawiam i to nie jest dobre. Spójrzcie, jaka ciekawa, kurczę, korona. No, czyż nie? Czyż nie jest cudowna? Jakąś tam flagę piracką sobie zostawiam, jakieś hełmy, jakieś takie elementy niepozorne, ale o tym też może opowiem kiedyś na jakimś innym odcinku. No, tu z Mixa Bionicle też waham się, czy sobie tego elementu nie zostawić, bo jest po prostu kapitalny. No i poza tym tu jest jeszcze taka tacuszka, ale tu już widzicie, no ten klon, on faktycznie zrobi robotę, on się sprzeda mega. Ale poza tym, no jest troszkę jakichś elementów, ale nie ma czegoś, co by nie wiadomo jak urwało. Coś się w sensie jeszcze dozbiera, coś się uzbiera, No i będzie cudownie. Te sobie zostawiam droidy, bo w innym zestawie mam czołg, yy, który nie ma właśnie figurek, więc on go tam trochę uzupełni. Poza tym zostało też, jak widzicie, dość dużo elementów, więc yy, coś tu jeszcze powybieram. Może na takie drzwi się ktoś skusi, może na taki element, na same szafeczki zapewne też. Yy, tu mam takie uber, uber mega stare okna, ale nie jestem pewny, czy one by się w jakikolwiek sposób sprzedały. Jak myślicie? Troszkę więcej drzwi, troszkę okien. No i tutaj na przykład zostało tyle czerwieni, dość dużo też białości, jak tutaj możecie zobaczyć, zostało. Poza tym tutaj mam jeszcze, spójrzcie, czerń została, zostały również dość dużo plejtu. Także będzie co jeszcze stąd wystawiać, więc wiecie, ja dzisiaj mówię, że faktycznie jest koniec miksa, bo to jest koniec składania zestawów i wybrania cennych elementów, ale jeszcze gdzieś tutaj troszkę podziubię, przy czym już nie muszę, więc to nie będzie dziubanie dwa trzy dni, to będzie dziubanie, wiecie, wyciągnę kilka elementów i tyle, co najbardziej cennych. I tak by się kończył, moi drodzy, miks sprzed trzech lat. Sami przyznacie, że cudownie, że w końcu go kończę, prawda? Ale to nie wszystko. Dużo zestawów też niestety odpuściłem i to niestety ze względu na stan, chociażby taki oto trzysta trzydzieści pięć Transport Truck. Pomimo tego, że mam tu tutaj nawet wiele elementów z niego, wielu ważnych elementów z niego, ale na przykład jak się tak przyjrzałem, to nie tylko wielu elementów już brakowało i to takich mimo wszystko cennych, ale spójrzcie, na przykład koła wyglądały tak. No nie wygląda to, sami przyznacie, dobrze, niesmacznie wręcz, więc odpuściłem chociażby tego typu już tutaj niestety sety. Mamy bowiem jeszcze tutaj tego miksa, no właśnie, miksa, który miał rozbić bank, finalnie nie rozbił, a finalnie i tak będzie najlepszym miksem w historii. Tu już właściwie zostały same elementy wszystkie. One są do wymycia i one są do wystawienia. I tak przez koniec miksa nie rozumiem to, że koniec, czyli zerowałem go w tym momencie przynajmniej, ale wiecie, one już będą leżały w pojemniku i czekały na wystawienie, więc ja je sobie będę co tydzień w czwartki wystawiał, nie będą mi tu zalegać, więc de facto to i jest jakby trochę koniec jednak tego miksa. I to jest ten bogaty miks, także go chowamy i koniec go. I powiem wam szczerze, to jest bardzo fajna sytuacja teraz, bo widzicie, pozbędę się lada chwila tutaj stąd wszystkiego, plus tych pojemników jeszcze tutaj z ziemi i zwolni mi się całkiem dużo miejsca, bo tutaj cały czas czekają jeszcze inne miksy i wtedy coś stąd znów zniknie. Innymi słowy, w końcu czystka to będzie taka czystka, jaka miała być, bo o ile skończyłem ten pierwszy miks, ten pierwszy, pierwszy, pierwszy w historii sklepu, o którym też wam kiedyś opowiadałem, to to już było takie małe opakowanie. Tutaj naprawdę mówimy o, wiecie, o kilku dużych pudłach z klockami, które faktycznie zawalały mi miejsce i które faktycznie lada sekunda, czytajcie, do końca tego tygodnia znikną. Mogę brać się więc za kolejny miks i właściwie powiedzmy to jest jedna czwarta tej roboty, którą tutaj mam. Nie licząc oczywiście miksa na strychu z Bionicle, na którego też mam powoli jednak pomysł, że chyba raczej zniosę go tu, Bo tam się okropnie, <laughs> nie, tam jest okropnie, złe światło, nie, na, na pewno go będę znosił tu, ale potrzebuję takich więcej opakowań, więc gdy mi się trochę tu ich pozwalnia, tych dużych opakowań, to sobie poprzynoszę te Bionicle tu i jednak będę pracował z nimi tutaj, w tym miejscu. Natomiast, moi drodzy, co jest bardzo ważne, tak jak mówię, jest to jedna czwarta pchnięcia roboty do przodu, lada chwila biorę się za kolejne miksy. Pamiętajcie, że to też nie będzie jakieś mega szybkie, mam jeden miks sprzed trzech lat właściwie też, który jest w ogóle nieruszony, a ma tam chyba z dwadzieścia kilo, więc to trochę zajmie. Następny, który będę robił, myślę, że ten, który robiłem rok temu w wakacje. Dlaczego? Dlatego, że najpierw chcę pokończyć miksy zaczęte, bo wiecie, cały czas w głowie mi siedzi, co w nich jest w środku. Tymczasem miksy nieruszone, jak ten, mówię, pod biurkiem, który leży od trzech lat nieruszony, jak i ten jeden na zapleczu dość mały, ale jednak nieruszony, to są miksy właśnie nieruszone, gdzie ja, wiecie, po prostu rozdzieliłem je na kolory i tyle. A tutaj są miksy, które już robiłem, gdzie mniej więcej pamiętam, co było, co jest, jakich elementów mogę mieć, jakich mogę nie mieć. W związku z tym najpierw chcę pokończyć te, które mam, a później dopiero brać się za nowe. Chociaż to będzie ciekawe, jak wam przypuszczalnie w przyszłym odcinku powiem, że kolejny miks jest ten absolutnie najnowszy, <laughs> który kupiłem za osiem tysięcy, ale o tym powiem wam jeden z przyszłych odcinków, ponieważ tam przypuszczalnie po prostu nic nie ma, nic tam z niego nie odbuduję, więc on po prostu będzie szedł całkowicie na części, a też zajmuje mi miejsce, którego, jak wiecie, potrzebuję mocno, więc skoro on idzie cały na części, a nic tam nie ma, tak go przejrzałem, no to po prostu bez sensu jest go też trzymać teraz kilka miesięcy, gdzie on i tak ma klocki trzydziestoletnie, więc one już tak dużo nie zdrożeją w tym czasie. Yy, Ale to zobaczymy, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Mam nadzieję, że dostrzegacie to, jak czystka idzie dobrze. Nie tylko jeżeli chodzi o półki, ogólnie też porządek, chociaż możecie go gdzieś w tle nie widzieć na moim filmie, ale powoli, powoli, nie od razu Klockozaur Park zbudowano. Natomiast tutaj mówię, ten miks to jest super, naprawdę. To jest taki moment, że ja się aż cieszę, że pchnąłem to tak faktycznie widzialnie do przodu, w sensie kiedy to kręcę, jeszcze nie widzę, ale w sobotę już to będę widział. Dzięki, że byliście dzisiaj i mam nadzieję, widzimy się wkrótce w kolejnych odcinkach. Bye!